Generalnie, jeżeli chodzi o mnie, to fotografia to jest jedna z wielu pasji, tak samo Emilka może powiedzieć, tak? Wschody słońca i poranki.
Jest to generalnie nasza druga wystawa grupy F8, grupy absolwentów Podlaskiej Akademii Fotografii. To grupa osób, które w Podlaskiej Akademii Fotografii skończyły jakiś kurs, tak? Przynajmniej jeden z kursów. I powiem też, że jest to w pewnym sensie troszeczkę grupa elitarna, bo nie każdy dostał zaproszenie do tej grupy, aby uczestniczyć w działaniach tej grupy. Trzeba było troszeczkę się wykazać, naprawdę niedużo, ale trzeba było pokazać, że fotografia jest czymś ważnym w życiu z każdego członka tej grupy.
Nie umiem rysować, nie umiem śpiewać, nie umiem tańczyć. W związku z tym robię zdjęcia, które czasami wychodzą.
Od najmniejszych lat, jak dostałam jakiś aparat, to zawsze mnie ciągnęło tam. Więc tak jakoś zostało. A teraz troszeczkę fotografuję w teatrze i bardziej w tą ciągnie w tą stronę.
Już jakiś czas, już dawno próbowałem robić zdjęcia zenitem. Kiedyś było trudniej, teraz jest łatwiej, bo są aparaty cyfrowe. To jakiś taki radość z powracania do czasów, kiedy się zrobiło zdjęcie i można sobie przypomnieć momenty z przeszłości.
Sprzęt nie może nam przeszkadzać, więc często słyszymy takie opinie, że dobre zdjęcie można zrobić byle jakim aparatem. Zgadza się, dobre zdjęcie tak, ale nie każde. Nie w każdej sytuacji ten słaby sprzęt sprawdzi się, ponieważ są momenty, kiedy zacznie nas ograniczać. Wtedy potrzebujemy czegoś lepszego.